Dobra, jest gdzieś tutaj. Czy tutaj? O, jest monetka. Nie, to nie monetka. Kurde, <laughs> wygląda jak odcisk od palca. To nie jest monetka. Guzik. O kurde. O panie. To jest temat. To jest temat na dziś. O kurde. No to jest ciekawa znajdka. To jest fanciul. Wow.
No i sygnał trzydzieści dwa stały, trzydzieści trzy. Bije jak na złotko, ale ja już wiem, co to jest. To jest, to jest oczywiście aluminiowe dziesięć pi.
dziesięć pi.
Nowe monetki, tak, już kopnięte. Zobaczmy. Gdzieś tu jest.
No już na wierzchu.
No i proszę bardzo. Mamy dziesięć pi. Nie mam gdzie za bardzo umyć, ale a jest.
dziesięć pi aluminiowe. Troszkę tego wychodzi, już chyba wyszło mi parę. A za chwilę Wam pokażę więcej, bo tam dosłownie komuś się posypało z Rajtus. Rocznik chyba... No nie widzę rocznika teraz, ale, ale jak przeczytam, to się dowiem i do, Wam dodam. W każdym razie tutaj wychodzi
Sporo, sporo nowych monetek. To jest jedna z dziesięciopensówek, która wyszła na tym poletku. Ponadto wyszło mi
obecnie używane monetki w obiegu dziesięć, dwadzieścia pi. Jak widać, wszystkie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Tak się prezentują.
No i tym razem sygnał jak na nowożytne dwadzieścia pi, ale kopnięte. Tak, kopnięte, bo było dość płytko. Sygnał czterdzieści jeden, czterdzieści dwa. Stałe. Zobaczmy. O, mamy. To jest stara moneta. Czyżby dwa szylingi? Tak, chyba dwa szylingi George'a szóstego. Już chyba dobrze widzę. Dokładnie tak. Dwa szylingi. No, kolejna taka monetka trafiła mi się. Super, dobra. I widzimy się koło kolejnego dołka. A gdzieś blisko jest kopnięcie, na szczęście za, za pierwszym razem. Tak. No i szukamy. Nie ma, nie ma. A jest gdzieś. To brąz, sygnał pięćdziesiąt osiem. Chyba George piąty. Wielkością przypomina half p. Półpensówkę, jest tu Brytania, więc bardzo możliwe. Zmierzę, zobaczę, ale powinno być pół pi. Dobra, lecimy dalej. Coś z tymi sygnałami tutaj jest dziwnego na tym polu. Same sygnały na złotko, ale nie tym razem, bo tym razem pada chyba guzior. Tym razem guzior wpada. Tak jest. Drugi już chyba taki sam nawet. W zasadzie już jeden taki mam. Trafiłem gdzieś tam w tamtej części. Dosłownie to samo. No i kolejny dołek.
Zobaczcie, dalej jest sygnał. czterdzieści pięć, czterdzieści trzy i dokładnie podobny kopnięty. No, może być ciekawie. Podejrzewam monetę. Choć mam nadzieję, że nie nowożytne dwadzieścia i pięćdziesiąt pi. Dobra, wykopię. Włączę się. No i przed chwilą dołek, zobaczcie, sygnał pięćdziesiąt pięć. E, wyszło coś takiego z dołka. Chyba guzior, ale nie jestem pewien. Coś się srebrzy, są jakieś napisy. E, nie mam pojęcia, czy da się to oczyścić, bo troszkę zajechane. Więc chyba jest posrebrzane, jeśli już. Ale są jakieś napisy. Postaram się je odczytać, zrobić dobre zdjęcie. No i być może dowiemy się, co to wpadło ciekawego. Nic, szukamy dalej, no. Widzimy się przy następnym dołku.
No i kolejny sygnał. Powtarzalny dość. czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, stałe. No, może być monetka. Mam nadzieję, że nie nowożytna. Jakieś
dwadzieścia do pięćdziesięciu pi. To było na pięćdziesiąt pi ogólnie, na nowe. To tutaj dość dużo wychodzi. Nowych monetek w środku gdzieś. Ale bardziej przy brzegu wychodzą jakieś starsze.
Typu właśnie tam wyszedł wcześniej pół pi, no i tutaj dwa szylingi. Tak poza tym to póki co to, to pole obradza w nowe monetki. Dobra, zobaczmy, czy kopnięte. No oby nie, oby nie. Kopnięte, ale chyba coś brzydkiego, bo trzydzieści siedem, trzydzieści dziewięć się zmienił sygnał. Zobaczmy, co to takiego. Troszkę to rozkopię. Dobra, jest gdzieś tutaj. Czy tutaj? O, jest monetka. Nie, to nie monetka. Kurde, <laughs> wygląda jak odcisk od palca. To nie jest monetka. Guzik. O kurde. O panie. To jest temat. To jest temat na dziś. O kurde. No to jest ciekawa znajdka. To jest fanciur. Wow. Co to może być?
Co to za napisy? Powiedzcie, co to za napisy? Co tu się odstawiało za magia? Co tu się odstawiała za magia? To jest temat. O kurde, będę musiał pokopać troszkę w Wikipedii. No ale na pewno tego nie przeczytam. No nie ma szans. Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie. To jest fan... O, to jest fanciur dnia. To jest fanciur dnia. No kurde, takiego czegoś bym się nie spodziewał. Ani monetka, ani guzior, ani kawał metalu. Jakiś talizman. Może talizman. No cholera wie. Super znajdka, kurde, to jest temat. Dobra. Może coś jeszcze fajnego tutaj wyskoczy. Poszukam dookoła i się włączę, jak coś ciekawego znajdę. Na razie, przy następnym dołku się widzimy. No i na dzisiaj to koniec kopania. Troszkę fantów wpadło. Wpadł też ten amulet, tak jak widzieliście, z jakimiś dziwnymi napisami. Nie wiem, co to, co to dokładnie za język jest. Być może się dowiem. W każdym razie widzimy się na podsumowaniu.
No i witam Was na podsumowaniu. Z tych gorszych rzeczy to wpadły jakieś rączki. Tak jak widzicie, tu jest jakiś kawałek stopionego ołowiu. Tu jest taki fajny Jinx Dinks. Ładna patynka, podoba mi się, zielonkawa. Super. No i jakieś kawały żelastwa, to tam już nas nie interesuje. No, z tych lepszych znajdek to dziesięciopensówki, wyszło ich siedem z tego samego rocznika, dziewięćdziesiąty drugi, dwadzieścia pi, które też obecnie jest używane w obiegu, też z dziewięćdziesiątego drugiego roku. E, tutaj macie George'a szóstego, dwa szylingi, pół pensówka George'a piątego. E, tutaj guziory, tutaj dwa podobne wyszły, oddalone od siebie, no sporo, ale podobne. Mm, tutaj guzior bardzo fajny, tak się troszkę mieni. Nie wiem, możecie coś zobaczyć. O, coś takiego. Nie wiem, co tam jest napisane, bardzo ciężko to odczytać. No i z tych najlepszych, najlepszych, top, top znajdek dzisiaj to takie precjoso. Hmm. Co o tym myślicie? Co to może być? Ja nie mam pojęcia. Dobra, także tak wygląda dzisiejsze podsumowanie. No i do następnego. Cześć.